Siema, łapcie paczkę pięciu teksturpaków na zbliżającą się świąteczną edycję Arivi. Dodatkowo łapcie konkurs na rangę, case'y, zdrapkę, zależy co sobie wybierzecie. Jedynie co musicie zrobić, to dać suba, zostawić komentarz z nickiem oraz co chcecie wygrać.
Pytasz, czy jaram? Oczywiście, że jaram. Jaram tak dużo, że nie wiem, co gadam. Jaram tak dużo, jak był z Jamajki. Bomba klat! Nie pijesz wina, nie palisz fajki. To jaki kurwa z ciebie Albańczyk? Nabijam do szyszy kilogram ganji. Tak się tu jara, tak się tu tańczy. My jaramy jak Rastamani. Bomba klat! Najarany gang z Albanii dla was gra. Muzyką was pozdrawiamy cały świat. Dupą kręć do góry, skacz, krzyż, ram, pam, pam. Ram, pam, pam. Ram, pam, pam. Ram, pam, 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 ram, pam, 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 ram, pam, pam. Odpalam jointa i dostaję ataku. Włączam komputer i piszę szesnastkę. Zawsze mam wenę, nie brakuje tematów. Pomiędzy czwórkami wciskam spację. My jaramy zioło, to się nigdy nie skończy. Zawsze będziemy uprawiać, modlić się o dobre zbiory. Zakup se nasiona znów na chacie Holandię. Pozdrawiam was tu wszystkich.